No, witajcie z pola kempingowego pod Chanią na północno-zachodniej Krecie. Dzień jak co dzień na polu kempingowym. Dosyć pusto. Pogoda lepsza niż pokazują to aplikacje zarówno Google Weather, jak i norweska YR. I to bardzo różna. No, zobaczcie sobie zwykłe jedzenie. Owsianka bardzo budżetowo zalana. Kupiłem olej, jest Lidl, 4 minuty, 6 minut na piechotę. Jakieś tahini lidlowskie mają olej, owoce kupuję na bieżąco. Nie, chociaż lodówka jest, mógłbym tu trzymać. A jakiś kefirek. Co tu jeszcze? Pieczywo. Jest jakaś pasata, będzie spaghetti może wieczorem. No, a co tutaj się dzieje? A tutaj już powinna być gotowa kawa. No jest, widzicie, jak ładnie. Plaża może 10 minut stąd. Taka, którą lubię. A ta, której nie lubię, może 4. Co więcej, kemping jest czysty, trochę w starym stylu. Szczególnie te prysznice, które się nie zamykają, wiecie, nie ma jakichś tam wieszaków, takie podstawowe rzeczy. Ale mogę korzystać do woli z elektryczności, butli gazowych w kuchni. Jest basen, plus bardzo drogi bar. Zresztą wszystko tutaj w Grecji, jak widzę, co dotyczy jedzenia, picia, to jest drogie. Nawet Lidl mam tańszy w Anglii niż tutaj. I to naprawdę przeliczając te same produkty. No, co tu jeszcze? No, pokażę wam namiot. Namiot jak namiot, ale takie pudełeczka z pobliskiego Lidla bardzo się przydają. Umożliwiają jakąś segregację pierdół. No, nie wyobrażam sobie być tutaj w szczycie sezonu.
Tutaj już w ogóle ciężko było wbić te moje śledzie od namiotu. A jeszcze znaleźć jakieś miejsce pod sam namiot byłoby naprawdę ciężko tutaj w lipcu i w sierpniu. No i ceny też sensowne, 12 euro, jak przekroczę 3 noce, to 10. No właśnie, może pokażę Wam od razu, jak o tym wspomniałem, te punkty do ładowania. Tu bardzo ciekawe rozwiązanie, proste, folią przykryte. Ładuje się tutaj moja komórka już. Także na wypadek deszczu jest protekcja. Co też się nigdy nie zdarzało na żadnym polu kempingowym. Od wyboru do koloru krzeseł, stolików, w ogóle zdziwili się, że się pytam, czy mogę wziąć. Także nie muszę siedzieć gdzieś tam, wiecie, w kuckach, jedząc śniadanie na przykład. No i obok też bardzo proste, ale jednak jest rozwiązanie do prania rzeczy. Witajcie, jest 7:27, niedziela. Wreszcie pierwszy dzień idealnej pogody. Dlatego też idę do centrum Chanii z kempingu, co zajmie mi 43 minuty według Google. I tam będę łapał autobus do plaży Falasarna. A plaża Falasarna to jest jedna z trzech, które chciałem odhaczyć, obok plaży Balos i słynnej plaży Elafonisi. Falasarna jest troszkę mniej znana. Zobaczcie sobie, jak wygląda droga do Chanii. Mam nadzieję, że rozkład autobusów, który pobrałem wczoraj, się zgadza. No nic, będziemy się łączyć z Falasarny. Jestem już w Falasarnie. Zobaczcie sobie tę okolicę. A ja idę w tym momencie do starej Falasarny. Nawet nie wiedziałem, że istnieje. Po prostu usłyszałem rozmowę jednego z turystów z kierowcą i po prostu ostatni przystanek autobusowy to był ten najbliżej starej Falasarny. No więc idę, zobaczcie sobie gaje oliwne, taka okolica. Zobaczymy. No tak, widzicie, jeżeli to jest ta stara Falasarna, powinien mieć większe zaufanie do swoich notatek. Jeżeli tam nie było wzmianki o tym, w ogóle nawet nie powinieneś myśleć o przyjściu tutaj, ale nie chciało mi się też zaglądać. Aha, w ogóle notatki zostawiłem w namiocie, więc i tak bym nie zobaczył.
I co? To szklarnia nie ciekawsza? Od tych pseudo wykopalisk archeologicznych, tak na moje oko, może półtorej godziny do 2 godzin w jedną stronę jesteście na plaży Balos, którą bardzo chciałbym zobaczyć, ale niestety ostatni autobus z Falasarny na kemping jest o godzinie 17:30, a jest już godzina 10:43. Schodzę tutaj już do tej plaży Falasarna, do jednego z odcinków. Ludzie, widzę, rozbici na dziko, podjeżdżają też kamperami. Wiecie co, myślałem, żeby zrobić sobie taki prezent urodzinowy i za paręnaście dni po prostu pójść na tą plażę Balos, przyjechać tutaj do Falasarny, ale prosto uderzać już 2 godziny od tego pseudo wykopaliska, od tego cmentarzyska, jak to nazwiecie, Centrum Archeologii Starej Falasarny na plaży Balos, bo ona jest rzeczywiście bajeczna. Jak zobaczycie na zdjęcia, no ja mam ostatni autobus niestety z Falasarny o 17:30, jest godzina 11. Zmarnowałem tutaj 40 minut, żeby dojść do tego nieszczęsnego miejsca archeologicznego. Ktoś się rozbił kamperem, ktoś rozbił namiot, gdzieś dalej kajaki. No tak to plaża jak plaża. Ale jest przyjemnie. Muszę powiedzieć, że piach jest wzorowy. Zaraz się gdzieś tutaj wyłożę i będę pływał. Nie jest chyba za głęboko. Także nie narzekam. Plaża Balos może kiedyś. Trzeba cieszyć się tym, co jest, czyli plażą Falasarna.